I cześć, siemano, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i witam was na serii jeden versus jeden versus jeden. Kolejny odcineczek, jak widzicie, zaczynamy sobie na sklepie, lecimy z grubej rury, <clears throat> wypożyczamy sobie rębak, żeby powycinać w końcu nasze piękne korzenie. I na samym początku, jak widzicie, pomagam tutaj Matixowi, e, jadę do niego wyciąć też właśnie korzenie, czyli pnie tak zwane, więc lecę do niego na gospę, przy okazji wziąłem mu nasiona, <clears throat> żeby nie musiał jeździć nie wiadomo ile razy, więc zawiozłem mu nasiona, bo on tam sobie działał. Sami możecie wpaść do niego, zobaczyć, co on tam sobie właśnie podziałał. Ja sobie tutaj zacząłem od wycinania tych pni. Powiem wam, że naprawdę nie było letko, bo ten ciągniczek jakoś dużo mocy tak naprawdę nie ma, więc no naprawdę ciężko było z tym rębakiem, tylko udawało mi się tak naprawdę stać w miejscu i włączać go, bo jechać do przodu czy do tyłu nie dało zbytnio rady. Więc sobie tutaj starałem się jakoś wyciąć te pnie. No niektóre pnie nie chciały mi się zbytnio wyciąć, no ciężko było, ale u siebie jak sobie tam ogarniałem, sami później zobaczycie, że w miarę jakoś to tam mi wychodziło. Miałem troszeczkę więcej czasu, a też nie chciałem całego odcinka, żeby ciąć sobie tych pni na usługach. Więc tutaj tyle co mogłem, to tyle wyciąłem. Maciek, który mi powiedział, że tutaj nie muszę się aż tak bardzo starać, właśnie tutaj w tej części, w której jestem, bo tutaj ma plan sobie coś postawić. Ja sobie tutaj starałem się dalej to wycinać, jak widzicie, to za wysoko to nie podnosiło, więc musiałem sobie tak jakoś w miarę to objeżdżać, żeby w miarę to jakoś wyglądało. No musiałem sobie też włączyć, wiecie, to F cztery, żeby widzieć te pięki, bo tak naprawdę trawa była zarośnięte było, więc no nie dało się nic tutaj tak naprawdę zobaczyć, żeby to było widoczne, bo jak widzicie teraz no nic nie widać. Jak widzicie, tutaj próbowałem sobie w tą, w tamtą, w tamtą, siamtą te pięki wycinać, no ciężko było naprawdę to wycinać tym e, wycinaczem do pniów, e, tak naprawdę. Tam się pojawił tak naprawdę, pozdrawiam serdecznie. No i oczywiście chciałem pozdrowić tutaj serdecznie Przema, Kamila, G H, e, Grotika, Reda i Mimisia. Oczywiście dziękuję bardzo za tego live'a, który odbył się tak naprawdę dwa dni temu. Zrobiliście taki rozpierdol, że kraksa masakra normalnie. Ja się w nocy budziłem, co nic, ale oczywiście serdecznie dziękuję. Bóg wam w dzieciach niech wynagrodzi, a tam, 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 tam czym chcecie już w ogóle. Jak widzicie, tutaj też jeszcze pomogłem Matixowi przywieźć paletkę z obornikiem. Jak widzicie, trzysta eurosów na moje konto wpadło, tutaj jak widzicie, turem też elegancko do góry sobie tutaj podniosłem, pokazać, że mój traktorek jest lepszej tutaj wydajności niż e, traktor Matixa, bo traktor Matixa zbytnio rady sobie z tymi paletami większymi już nie dawał rady, czyli z tymi paletami, które tam mają tysiąc litrów w sobie zasypane. Jak widzicie, tutaj też wracam już do siebie.
A, dobra, to jeszcze jedno, ja, dobra, to jeszcze jedną paletę, <laughs> tutaj widzicie, Bolek był, sobie też ładował, ja sobie tutaj kolejną paletkę Matixowi zawiozłem na gospę. No i będę chciał podziałać sobie troszeczkę u siebie, bo ten odcinek nie będzie zbytnio długi, ten odcineczek tak czternaście minut niecałe będzie miał, bo troszkę krócej sobie nagraliśmy, bo Bolek sobie e, tam zrobił troszeczkę dłuższy odcinek, bo on sobie ogarniał budowanie na czasie zero. Ja to budowanie też będę musiał sobie zrobić, możecie teraz zobaczyć, jak wrócę na gospę, że mój domek troszeczkę zmienił koncepcję tak naprawdę i stała się z niego wiata na traktor. Eee, tak sobie stwierdziłem, że no ten domek mi się zbytnio nie podoba. Jak popatrzyłem, jak chłopaki pobudowali, mówię, no kurde, ja w takim czymś zbytnio mieszkać nie mogę, eee, więc ja sobie też wejdę tam, spróbuję sobie coś zbudować, no i później to na odcinku odtworzymy, żeby to też tak fajniej tutaj wyglądało. No u siebie też tutaj zacząłem sobie pieńki ogarniać, jak widzicie, cały dzień mi minął tak naprawdę, eee, nic nie zrobiłem poza wycięciem pieńków paru, eee, więc sobie tutaj też stwierdziłem, że u siebie troszkę powycinam tych pni, no i trzeba zabierać się za inną robotę, bo tutaj nie ma co całego odcinka spędzić na wycinaniu pni. Trzeba jakieś pieniążki sobie tutaj zarobić. Nasze winogrono ustawione jest teraz na sprzedaż, więc nie muszę tych palet wywozić, bo tak to dużo, dosyć dużo czasu na tym traciłem, więc sobie ogarnąłem to tak, że same mi te palety się sprzedają. No jak widzicie, kwota na naszym koncie naprawdę bardzo, bardzo fajna. Stać już na to, żeby kupić land, ale jeszcze tego landu nie kupiłem. No ale po miniaturce możecie zobaczyć po tytule, że ten landzik się pojawi. Ale zobaczycie jeszcze który, nie zdradzam, który land się tutaj pojawi, sami zobaczycie, który sobie tutaj land kupimy. Jak widzicie, tutaj dalej sobie próbowałem wyciąć, tutaj nockę już mieliśmy tak naprawdę przespaną. No i stwierdziłem, że nie ma co tutaj się zbytnio z tymi pniami bawić, trzeba zabrać się za inną robotę, aby sobie tutaj podziałać. Też pododawaliśmy troszkę modów, więc każdy poszedł sobie w tam w swoją stronę. Ja też mam plan tak naprawdę, co sobie tutaj będę działał, więc powiem wam, że nie będziemy już mieli tego samego. Pisaliście, że zarąbałem pamięć Matix, Matixowi już za to, przez to, że poszedłem tak naprawdę w to winogrono. Widzicie, tutaj sobie kosiarkę wynająłem. Stwierdziłem, że ta robota może tą kosiarką troszkę szybciej pójdzie, no ale zobaczycie, że zbytnio to nie będzie szło. Tu jak widzicie, sobie też nasiona dokupiłem do naszej, do naszego winogrona. Co jeśli chodzi o winogrono, postawiono mam jedną, tak naprawdę jeden sadzik z winogronami, który tak naprawdę postawił tą serię na nogi. Gdyby nie to, tak naprawdę no byłaby tutaj lipa z tym wszystkim, żeby się tutaj jakośkolwiek dorobić. No i widzicie, tutaj sobie ogarnąłem tą kosiarkę, no ale robota zbytnio tą kosiarką jakoś nie szła. No ciężko dosyć było tym kosić, niby szeroko to kosiło, ale no jak widzicie nie zbytnio szybko, więc sobie wykosiłem tyle, ile mogłem tą kosiarką.
I później tą kosiarkę w dalszej części odcinka sobie oddam, bo nie było sensu nią już tak naprawdę tutaj sobie działać, bo strata czasu po prostu to była. Lepiej tą kosiarką, którą mamy na kółka, sobie szybciej tą robotę ogarniemy i będziemy mieli ją z głowy. A tak to, no wiadomo, fajnie to może wygląda, no ale robota zbytnio szybko nie idzie, więc no stwierdziłem, że trzeba będzie sobie to oddać i coś innego może w przyszłości ogarnąć. Na razie wszystko sobie wypożyczam, na razie jeszcze tutaj żadnej maszyny na własność tak naprawdę nie mam. Nie, chociaż mam. Mam e, tą skrzynkę z piłą, jest kupiona. Jedyne co jest tak naprawdę tutaj kupione, e, bo miałem e, również łopatę, ale tą łopatę w dalszej części odcinka sobie również sprzedam, bo ona mi się tutaj już nie przyda. Na początku jak najbardziej była potrzebna, teraz już nam się raczej ta łopatka tutaj nie przyda. Bo widzicie, mamy ciągnik z turem, możemy sobie zakupić łyżkę, mamy widły do palet, więc no nie ma co się pierdzielić. No jak widzicie tutaj tą kosiarką, no to robota idzie piętnaście na godzinę sobie tutaj latami, więc no ciężko aż ogarnąć normalnie ten traktorek, żeby tutaj dobrze sobie to wszystko wykosić. No ale jakoś tutaj e, troszkę powykosaliśmy tam, gdzie tym traktorem z tą kosiarką nie dojechaliśmy, to sobie ogarnąłem właśnie e, tą kosiarką samojezdną. No i znacznie szybciej to poszło. Czy tutaj tyle samo trawy się dostaje? Szczerze nie mam pojęcia. No widać jakieś tam placki są, ale czy to więcej jest, czy mniej, nie mam zielonego pojęcia. Nie sprawdzałem sobie tego, ale no tym znacznie szybciej jest, więc sobie to zostawiłem i sobie tą kosiareczką dobrze jej w ogóle nie oddawałem jakby z wypożyczenia, bo jednak ta kosiarka mi się tutaj jeszcze może przydać, żeby sobie tutaj wszystko powykaszać i poogarniać, jak będziemy tą trawę dalej sobie tutaj ogarniać. Oczywiście trawa idzie na pryzmę, po to ta pryzma powstała, żeby sobie teraz to wszystko w pryzmę ładować na kiszonkę. No i widzicie, tutaj pieniądze, pieniążki były inwestowane już. No, inwestujemy w most, stawiamy most i dostajemy się na kolejny land. Most kosztuje oczywiście dziesięć tysięcy, więc sobie ten mościk postawiłem, kosiarkę oddałem. No i zabrałem się tutaj. A, na początku pojechałem właśnie sobie jeszcze na sklep, kupiłem sobie tajfuna, żeby to drzewo można było sobie na sklep ciągnąć. No i zakupiłem sobie również łyżkę, żeby można było tą trawę tutaj pozbierać, żeby to szybciej poszło niż tą łopatą. Więc jak widzicie, zamierzam, zmierzam sobie na, na sklep, biorę łyżkę, biorę tajfuna i lecimy z dalszą robotą, bo pieniędzy z konta dosyć dużo znikło. Mieliśmy dosyć fajną sumkę, teraz zrobiło się troszkę ciężej, ale jeszcze nie ma takiej tragedii. Mamy nowy land, mamy tam drzewa na tym landzie, które możemy sobie wyciąć i oczywiście sprzedać. No i sami zobaczycie, ile z tego pieniędzy będę miał. Yy, powiem wam tak szczerze, że troszeczkę landu się na pewno zwróci yy, z tego drzewa. Myślałem, że będzie może troszkę lepiej, ale i tak czy siak naprawdę jest yy, bardzo fajnie. Ja tam yy, nie potrzebuję jakoś tak dużo pieniędzy, żeby z tych drzewa było. Naprawdę jest wystarczająco. Tutaj widzicie, oporowa akcja, już piłowanie będzie, więc sobie oczywiście poleciałem. Pierwsze drzewo za koleją sobie wyciąłem.
No i co? Mamy tajfuna, więc trzeba podjeżdżać i podpinać tak naprawdę to drzewo i będziemy je ciągnęli na sklep, zobaczyć, ile za to pieniążków będzie. Tutaj też nie mogłem podjechać, bo to mam taką skarbkę mi się zrobiła, ale to będę musiał sobie wyrównać i będzie z głowy. Tutaj oczywiście drzewo podpięte, traktorek bez problemu sobie tam dawał radę. Wyciągnąłem sobie ładnie to. Tutaj piła, żeby gałązki oczywiście poobcinać sobie, żeby więcej pieniążków dostać, bo nawet nie pamiętam, jak to było z tymi gałęziami, ale mi się zdaje, że bez gałęzi więcej pieniędzy się dostawało. No i widzicie, tutaj ciągłem sobie właśnie na sklep to pierwsze drzewo. No tutaj przez most, powiem wam, że nie było łatwo przejeżdżać. Z tym jeszcze było spokojnie, ale zobaczycie, jak kolejne drzewo będę ciągnął, no to z tamtym to już był naprawdę przebój taki, że kraksa masakra. Zobaczycie, ile za tą kłodę dostanę, tutaj chciałem sprzedać, ale trzeba było odpiąć oczywiście linkę, żeby to działało, więc sobie tu linkę odpiąłem. A dobra, jeszcze tutaj szukałem triggera, ale linkę sobie odepnę i sprzedam i zobaczycie, ile za to pieniędzy dostanę. No pięćset, tam pięćset siedemdziesiąt bodajże euro, dokładnie widzę, bo tam na takim małym ekranie, odpalony podgląd, więc coś koło tego dostaliśmy, około pięćset sześćset eurosów za to, więc no rewelacji nie ma, ale zawsze coś za land się zwraca pomału. No i tutaj jak zobaczyłem, jakie to drzewo jest wielkie, no to byłem w szoku. Jeszcze tak, po, jeszcze tak to drzewo rzuciłem, że pierdleknęło mi e, <laughs> nasz piękny garaż, więc daj Boże, ten garaż się nie zawalił. Dobrze tutaj dobrze został postawiony, to się nic z nim nie stało. No i trzeba jakoś z, oczywiście z tego dachu nam to ściągnąć, nie? Ale że mamy tajfuna, to oczywiście cyk fuch, do przodu i rura, nie? E, ściągnęliśmy sobie, no i trzeba to e, zaciągnąć teraz oczywiście na sklep. Więc sobie tutaj od tej strony to złapałem. No i próbowaliśmy to ciągnąć. Mówię wam, że nie było, nie było letko, żeby to ogarnąć. To drzewo dosyć, dosyć ciężkie, dosyć długie było, więc no tutaj zaczepiało się gdzie, gdzie mogło. Tylko tutaj też, jak widzicie, mojego biednego tajfuna się zaczepiło, tu jeszcze przypierdzieliłem w most łyżką. No i co, odczepiłem sobie to, żeby sobie to naciągnąć, żeby tego tajfuna do rowu nie wrzucić. No ale tak sobie co wyszło, to i tak tego tajfuna do rowu wrzuciłem i tak, no ale zawsze trochę naprostowałem sobie to drzewo. Nie było łatwo przeciągnąć tego, ale jakoś daliśmy sobie z tym radę. Kolejny dzień mija, my dalej ciągniemy drzewo, więc do końca drzewa, do końca odcinka powiem wam, że będziemy to drzewo próbowali naciągnąć na ten na skup. No i za to drzewo troszeczkę lepsze pieniądze już były, dosyć większe drzewo, więc tych pieniędzy było więcej. Tutaj chciałem sobie turem pomóc troszkę, ale też zbytnio to nie szło. Więc tutaj też cofnąłem sobie do tyłu i sobie troszeczkę też naciągłem to, bo tak jak widzicie klinowało się troszkę o ten most to drzewo, więc sobie tutaj tak naprostowałem, żeby nie było tragedii z tym, no ale teraz jak sobie wjechałem, znowu to napnąłem tam, ale na szczęście tam się nie zaczepiło o most. No ale tutaj powiem wam, że było tragedia, nie? Nie mogłem tego w ogóle przeciągnąć na, na żaden sposób. Mówię, kurde, nie? Trzeba będzie zaraz pomoc wzywać albo coś, żeby to w ogóle zaciągnąć. Tutaj trzeba było już lampy włączyć, bo ciemno się zaczęło robić.
No i sobie próbowałem to naciągnąć, ale pomalutku, pomalutku udawało się jakoś do przodu z tym jechać, więc sobie tutaj pomalutku jechałem. To za szybko nie można było z tym jechać, widzicie, tutaj mnie hamowało cały czas, no ale jakoś pomału na sklep to wciągniemy. Jeszcze tutaj zobaczycie, że się troszeczkę odwaliło, bo no widzicie, dosyć długi kawał drzewa to jest. No i tutaj mi wpadło jeszcze za między płotek a ten murek betonowy, no i tam Bolek pomagał mi, żeby to troszkę naciągnąć, no i udało się akurat przez ten murek przerzucić. Zaciągnęliśmy sobie to elegancko na skup. No i sami zobaczycie, ile pieniędzy teraz za to będzie. Tam widzicie, <laughs> Matix Bolka wyrzucił. tysiąc pięćset za to dostaliśmy, no więc no za to drzewo, takie drzewo to ja mogę ciągać na sklep, bo się morda cieszy, jak ty, tyle pieniędzy za to wpada. Tu jak widzicie, też sobie jeszcze troszeczkę po nocy tam pozbierałem tej trawy, żeby sobie tą pryzmę przykryć, ubić, przykryć i żeby z tej kiszonki też jakieś tam pieniążki nam oczywiście wpadły. Teraz mamy tura, więc to, ta kiszonka znacznie szybciej nam się na wóz załaduje. No i szybciej oczywiście sobie pozbieramy, bo można turem sobie <clears throat> oczywiście tą trawę zbierać. A więc sobie tą trawę pozbieraliśmy i powrzucaliśmy na naszą pryzmę. Ale co? Ja myślę, że w tym odcinku to będzie tyle. Będziemy się pomału żegnali, więc jak się podobało, zostawiacie łapeczki do góry i trzymajcie się do następnego. Na razie. Cześć!